Witam Was, kochani, tym razem przychodzimy do Was z propozycją e, zabawy kreatywnej w stworzenie własnego magnesu. Mm, magnesy możemy sobie wykorzystać, żeby przyczepiając je do lodówki czy do tablicy magnetycznej. Nasze magnesy są mm, dosyć małe. E, mamy różne kształty i dla chłopców, i dla dziewczynek. Tu jest akurat dinozaur, e, mamy misia, mamy tygryska. E, kochani, mamy również, jak widać, troszeczkę świąteczne. E, tutaj jest renifer, który już jest pomalowany magnesem. Możecie zobaczyć efekt końcowy, jak on właśnie wygląda. Każda taka figurka gipsowa pod spodem ma przyklejoną taśmę magnetyczną. Moi drodzy, yy, chciałabym Wam tutaj pokazać, jak ona yy, będzie się trzymała na tablicy. Proszę bardzo. Zobaczcie, na takiej taśmie magnetycznej taki magnesik również się trzyma. Będzie się trzymał na lodówce czy na e, tutaj tablicy. E, moi kochani, te małe magnesy, mm, znaczy my potrzebujemy przy tych małych magnesach troszeczkę sprawności manualnych e, i cierpliwości, ponieważ naprawdę są bardzo małe elementy do pomalowania, ale uwierzcie mi, e, że małe dzieci też sobie z tym radzą. E, za chwileczkę Wam pokażę, jak tutaj możemy pomalować magnes, chociaż uważam, że tutaj nie ma żadnej większej y, trudności. Do malowania magnesu używamy farb akrylowych. Moi drodzy, ja tutaj sobie akurat wybrałam dinozaura i zaczniemy sobie malować. Cierpliwość y, tutaj jest nam naprawdę bardzo potrzebna. Jeżeli chcemy, żeby ten magnes był ładny, dokładny, to musimy troszeczkę cierpliwości tutaj mieć. Boki też malujemy, żeby nie było widać białej figurki. Ja tutaj nie będę może malowała całego, bo to naprawdę przy malowaniu magnesu zajmie na, mm, sporo czasu. To sobie zrobimy dinozaura, moi drodzy, żeby nam się odbijał niebieskiego na przykład. Widzicie, przy malowaniu e, magnesów potrzebne są dosyć cieniutkie pędzelki.
Kochani, tak jak powiedziałam, nie będę malowała tutaj całej figurki, ponieważ by nam naprawdę troszeczkę czasu zajęło. Dlatego pokażę Wam jeszcze raz, jak może wyglądać magnes pomalowany, już skończony. To może być piękna pamiątka dla Was przy tej właśnie akcji tutaj Zostań w domu, kiedy żebyśmy się po prostu nie nudzili, żebyśmy mieli co robić. Zabawa jak najbardziej dla dzieci. Dla dzieci mniejszych, młodszych, jeżeli nie mają już takiej sprawności manualnej, mamy w sprzedaży figurki gipsowe większe troszeczkę. To mogą być kotki, to mogą być roboty, myszka Miki, Kubuś Puchatek, żołnierz lub również figurki tematyczne, typowo wielkanocne, jak jajko z zajączkiem, jak zajączek. Jak widzimy, to już są większe figurki, więc tutaj nawet najmłodsze dzieci sobie z tym poradzą. Tutaj tylko potrzebujemy farbek, pędzli i po prostu naszej wyobraźni, a taki magnes na pewno będzie pięknie zdobił naszą lodówkę, czy w pokoiku, jeżeli mamy pomalowaną na przykład ścianę farbą magnetyczną, czy tablicę, a jeżeli wybierzemy takie duże, to również możemy postawić sobie na biurku. Serdecznie Wam dziękuję, do zobaczenia.